Ostatnio widziałem artykuł o tym sklepie, że powstaje nowa sieciówka i że bardzo tanio tam jest. Zobaczmy, co ciekawego mają, czy uda się na czymś zarobić. No tutaj już te Celebration Box się rzuciły, ale są przeterminowane, także to nie jest dobry znak. Mnóstwo różnorakich słodyczy, jakiś ciastek, czekolad i tak dalej, żelki. No tutaj na przykład te były dziesięć za funta, to chyba dobra cena, nie wiem. Tutaj te Belvita ciasteczka również, ale zobaczmy na datę, czy są ok. No, jeszcze są. Takie rzeczy też się dobrze sprzedają na Amazonie, trzy za funta to dobra cena, no ale widzę, że te daty to większość jest przeterminowana, a nie do terminu. Nie znalazłem jeszcze chyba nic, co by, było, co by miało datę przynajmniej na trzy miesiące. No Takisy spoko się sprzedają na Amazonie, zobaczmy datę. No nie, do lutego. Słabiutko, słabiutko. Psie jedzenie to też dobra nisza, tutaj widzę jakieś z Włoch chyba sprowadzane, no ale co, też przeterminowane, także lipa. Dobra, są kosmetyki, idziemy sprawdzić, może coś się trafi. Tu Yardley już znam, to tak samo znam, sprawdźmy, czy się sprzedaje na Amazonie. No niestety lipa. Kolejna rzecz, no też słabo, cztery sprzedaże w miesiącu. Tu Yardley. Ja nie wiem, przeterminowane mleko dla dzieci też sprzedają, masakra jakaś. A tu co, podjeby perfum, tu jakiś Creed, tu coś tam, Invictus, ale to też szału nie ma raczej na takie rzeczy. No to ile Red Bull tutaj też, siedemdziesiąt pięć p wychodzę za puszkę, a to widziałem ostatnio po trzydzieści w sklepie. Lipa ten sklep.